Na odległej Islandii.
Jak upływają wam wakacje na wsi? Bardzo mi przykro, że tata tak strasznie się ostatnio zdenerwował.
Ejdis i Kauri spędzają niezwykłe wakacje.
Nazywam się Paulina Polstutir. W moim ośrodku spędzicie wasze wakacje. Te dzieci są tu cały rok, dlatego nazywamy je dziećmi zimy, a was dziećmi lata, bo przyjeżdżacie tu tylko na wakacje. Jeżeli będziecie nieposłuszne, traficie do klitki. Ale liczę, że żadnego z was to nie czeka.
Masz problem, więc potrzebujesz pieluchy.
Nie chcę pieluchy!
Ta smarkula jest bezczelna.
Chcesz cukierka?
Poproszę.
Mogę już płakać. Ale mama ma po nas przyjść.
Nie, musimy sami ją znaleźć.
Ale nie wy. Wy tu zostajecie.
Uciekacie?
Szybciej!
Hej, Kauri, pokażcie mi się w tej chwili!
Dzieci lata.
Zdawało ci się, że odlecisz?
Kiedyś odlecę.
W kinach.